A, tylko draśnięcie.
Wystrzelałem się! Brzydale załatwieni. Teraz możemy przetopić te cholernie ważne trofea. Założę się, że mogę roztopić trofea w tej parze. Czas rozgrzać ten piec! Mogę próbować ustawić sterowniki temperatury w elektrowni, albo je rozpieprzyć i zobaczyć, co się stanie. Są wątpliwości, która opcja jest lepsza? Muszę rozwalić sterowniki temperatury. Giń, komputerze! Hakowanie jest fajne, jak się je robi po mojemu. Nie ma mowy, żebym zaczął kuć, zanim pozbędę się odmieńców.
To już wszyscy. Dobra, teraz muszę wejść trochę wyżej, żeby odpowiednio przywalić. Poważnie? Dwa skrzydlacze? Jeden załatwiony, został jeden.
Jestem pewien. Chyba zaraz po prostu zeskoczę i zacznę tłuc. Ha, ha! Epicko! Mistrzowskie kucie! Jasny gwint, chyba zadziałało.
Hej, mieliśmy tu trzęsienie ziemi. To twoja sprawka?
To moje chi. Miecz jest wykuty. Co teraz?
E, zanurz go w wodzie, żeby go schłodzić.
Do stacji uzdatniania wody! Chcą mój szczęśliwy miecz! Poczuj moc! Lepiej zanurzyć, zanim przetopi się przez moją magiczną kieszeń. W moją stronę idzie zgraja odmieńców. Cóż za niespodzianka!
To nasza ziemia!
Następny oberwał.
Dzięki Billy Flisken! Chodźcie powstrzymać świra!
Kurna, ja tu pracuję, co nie?
Lęk, Bruce! Natychmiast ruszcie dupska!
Nadchodzą bombowce!
To nasz teren!
Muszę przestać tyle łazić, bo mi się robią odciski.
Mam cię!
Chciałbym się tak ruszać.
Przetrącę ci kark!
Okej, wygląda na to, że najczystsza woda jest tam.
Hej, udało ci się schłodzić miecz?
We krwi oraz w wodzie.
Okej, dalej jest ostrzeżenie, dopasowanie rękojeści, dodawanie detali.
Nie. Jest idealny. Nazwę cię Excalamune. O, wysiął. Dam mu radę. Ja pierdziu, jestem nie do pokonania. Katrina z Hej, będzie zabawa. Dobrze, że w tej grze jest szybkonośność. Forkim, znasz się na starożytnych samurajskich mieczach i takich tam, nie?
Bo jestem Koreanką?
Przecież mieszkasz w Muzeum Dziedzictwa Japonii. Nie wzdychaj mi tu. Nie trenowałem sztuk walki, bo to wiąże się z treningami, ale ograłem bardzo dużo gier wideo i zastanawiam się, czy miecze nie mogą wysysać duszy z ludzi. Jak to zrobić?
Muramasa wyzwał swojego mistrza Masamune na pojedynek w tworzeniu mieczy. Zabrali swoje miecze nad strumień i...
Dusze w miecze, tak?
Obaj mistrzowie nadali mieczom swoją osobowość. Jeden bezwzględnego zabójcy.
Czy roboty mają duszę? Bo zabijam też roboty.
Straszny Muramasa z ciebie. Mam ci dać sama?
Nie, sądzę, że mój miecz może teraz pochłaniać duszę. Zbliża się odmieniec!
Nie wiem, komu kibicować. Płonę duszę dziewięćdziesięciu dziewięciu robotów Fisko! dziewięćdziesiąt dziewięć zginie! Roboty czują ból? Na tyle was stać, Fisko? Nienawidzę tych gości. Nacieszcie swe oczy, Katrina! Teraz na pewno mi pomożecie. Spójrzcie na tę moc! Niesamowite, prawda? Uderzam nie tam, gdzie jesteś, ale gdzie się znajdziesz. Może być tylko jeden. Wow, misie!
Aha, tak! O to właśnie chodziło! Widzieliście to, prawda? Najwyraźniej chcą, żebym tam wszedł po moje wyróżnienia. Już idę! Hola! Zobacz, co dla ciebie mam!
I co ja niby mam z tym zrobić?
Zadźgać kogoś, pasować rycerzy, kraść jedzenie z automatów w szpitalu, siekaj kroj. Normalnie tyle zastosowań.
Nie, dzięki. A teraz spadaj.
Czekaj! Spójrz, jaki jest potężny! O, wpytę! To był wypadek! Wow, ale ma power! Hmm, wykastrowali mój atomowy miecz. Hej, Floyd, muszę jakoś zaimponować tym dziewczynom, żeby mnie polubiły. Masz jakiś pomysł?
A z mieczem nie wyszło?
Nadal go mam, więc nie.
No to znajdź drogę do ich serc. Na czym najbardziej w świecie im zależy?
Żebym to ja wiedział. Mam sobie spuścić łomot? Ugh, serio, takie szajbuski jak wy w ogóle można zadowolić?
Po prostu zejdź nam z oczu.
Dostań raka! Wtedy cię pokochają.
Połóż się. Pozbędę się ich, to się prześpisz.
Jest okej, Esperanzo. Może niech to będzie moja godzina odwiedzin.
E, soreczka, nie chcę cię zniechęcać, ale... Las Catrinas są tenteges, kumasz?
Uwierz mi, kumam. Ale są spoko. Wiesz, ja chcę się stąd wydostać.
Heh, nie wiem, czy ktokolwiek z nas się stąd wydostanie. Znaczy, ty się wydostajesz. E, e, słuchaj, potrzebujesz czegoś?
Eee, nigdy nie byłem na meczu baseballowym.
Mała strata. Mam ci pluć tytonią pod nogi? Na jedno wyjdzie.
Nie zaliczyłem żadnej góry.
Ale też i z żadnego szczytu nie spadłeś. Nie jesteś tu, by spadać ze szczytów, co?
Nigdy nie byłem na koncercie rockowym.
Że co? Tak nie można żyć. Każdy dzieciak potrzebuje rocka. Chcesz koncert? Załatwię ci koncert.
Co masz na myśli?
Zobaczysz najlepsze rockowisko w swoim życiu.
Ej, powaga!
Nie robię sobie jaj. Nie chodzi o rocka. Okej, potrzeba nam zespołu. Pokaż, jaki z ciebie menago. No, Wendy ostro wymiata na lutni. Zobaczmy, czy się zgodzi.